Szanowni Państwo, wielkimi krokami zbliżają się święta wielkanocne. Wszystkim mieszkańcom naszej gminy oraz turystom i kuracjuszom życzę zdrowych i pogodnych oraz pełnych pokoju świąt wielkanocnych. Świąt przepełnionych wiarą, nadzieją, miłością i wiosennym optymizmem. Życzę Państwu wielu ciepłych, pięknych chwil w rodzinnym gronie, wszelkiej pomyślności oraz siły w pokonywaniu trudności, jakie niosą współczesne czasy. Niech te święta pozwolą Państwu choć na chwilę zdystansować się od codziennych trosk i kłopotów, niech pozwolą Państwu choć na chwilę refleksji i dadzą możliwość zatrzymania się w tym nieustannym wyścigu niemalże po wszystko. Tych, którzy przyjadą do Muszyny z kraju i z zagranicy lub będą tutaj wypoczywać, serdecznie zapraszam na wiosenne spacery, niezależnie od pogody i podziwiania pięknych zakątków Muszyny i okolicznych miejscowości. Odkrywajmy Muszynę na nowo i cieszmy się z tego, co udało nam się wspólnie zrealizować. Życzę Państwu zdrowych i spokojnych świąt wielkanocnych.